Witam serdecznie. Już za kilka dni Wigilia Świąt Bożego Narodzenia. Z tej okazji dzisiaj przygotujemy taki wigilijny barszcz z kapustą kiszoną, z suszonymi grzybami i z kaszą gryczaną. Zapraszam. Do przygotowania naszego barszczu potrzebne nam będzie garść suszonych grzybów. U nas są to prawdziwki, które były wcześniej przez całą noc moczone w wodzie. Garść kiszonej kapusty, pięć łyżek kaszy gryczanej, pół litra barszczu białego, jedna cebula, dwa ząbki czosnku, dwa liście laurowe, pięć ziarenek ziela angielskiego, trzy łyżki oleju rzepakowego, jakiegoś takiego dobrej jakości. Ja mam, który był robiony przez naszego znajomego. Pozdrawiamy, Piotr. No to bierzemy się za robotę. Ja najpierw wezmę garść tej kapusty kiszonej. Lekko ją po prostu tylko przesiekam. O tak. Leciutko. I do garnka z wodą. Ja wlałem tutaj półtorej litra wody do tego garnka. Kapustka już tam wylądowała. Teraz grzyby, które się moczyły przez całą noc, razem z tą wodą wlewam też do garnka. O. Dorzucę dwa listki laurowe i pięć tych kulek ziela angielskiego. To wszystko teraz wstawiamy na gaz. No, teraz cebulkę będę kroił w kostkę. No, na patelnię wlewam olej rzepakowy. Zobaczcie, jaki on jest piękny, żółciutki. Cebulkę. Cebulkę będę smażył na tym oleju. Ona nam później posłuży po prostu jako okrasa do naszego barszczu. No, no to już tutaj grzybki razem z tą kapustą kiszoną wstawiliśmy na gaz. Będzie się to nam gotowało tak gdzieś około pół godziny. Dopiero po tym czasie wrzucimy kaszę gryczaną, dodamy czosnek. O i tyle. I, a później do, dopiero będziemy dodawać barszczu białego. No i w międzyczasie będziemy naszą cebulkę na tym oleju rzepakowym smażyć. Posłuży nam, tak jak mówiłem, ona po prostu jako okraska do naszego barszczu. Troszeczkę ją przesolę.
Dosypię trochę świeżo mielonego pieprzu. No, cebulkę sobie tak podsmażymy, ale do tego momentu, żeby ona nam się nie przepaliła, żeby była taka fajna, mocno zeszklona. No, cebulkę już mamy pięknie tutaj wysmażoną, porządnie zeszkloną. Ona czeka po prostu na swój końcowy etap. Dobra, minęło nam tutaj pół godziny, jak się nam te grzybki z kapustą gotowały. Teraz dosypiemy tą kaszę gryczaną. Wciśniemy przez praskę dwa ząbki czosnku. Dosypiemy płaską łyżeczkę soli i wkręcimy troszkę świeżo mielonego pieprzu. Przemieszamy i gotujemy nam nasz barszczyk do momentu, kiedy kasza będzie miękka. Jest pyszny, postny, często właśnie u nas występuje na Wigilii, chociaż ten barszcz czerwony również jest bardzo często tutaj pałaszowany i uwielbiany przeze mnie i naszą rodzinę. No, kasza w tym barszczu już nam zmiękła. Teraz dolewamy tego barszczu białego. O. Wymieszam z powrotem, tak żeby zmieszać tą mąkę i żeby ją też wlać. Ten barszczyk nam się teraz zagotuje. Te smaki w tym czasie się wszystkie połączą i będzie gotowy do tego, żeby podać go na nasz wigilijny stół. No, barszczyk nam się tutaj zagotował. Wszystkie smaki są połączone. Jest gotowy, pyszny, wigilijny. No, barszczyk nasz w miseczce. Teraz go okrasimy olejem tym z cebulką. O, hop. Super. No, nasz barszczyk gotowy, okraszony tą cebulką z olejem. Kosztujemy.
Pyszny, tradycyjny barszczyk, rewelacja. No, wyszło pysznie, zdrowo, świątecznie. Korzystając z tej okazji, życzę Państwu wesołych świąt, wszystkiego dobrego.